Ci, co mają broń, będą w jednym aucie. Będą porywać
Będę do ciebie dzwonił, dobra?
Jakąś furę, żeby nas psy goniły i żebyśmy ich rozjęli na przykład. Coś takiego chcemy.
Pomocy! Ja nie chcę! Ja już nie chcę tego!
Zamknij się, zamknij się, ciszej, ciszej, ciszej.
Jako twój tatuś. Wiem, że już nie żyję. Wiem, że mnie słyszysz. Słyszysz mnie ze światów! Chciałbym ci przekazać wszystkie informacje, ale nie mogę! A jedyne, co mogę ci przekazać, jedyne, to wal mefa. Mefa! Mefedron! Mefedron! Mefistoteles i Trąbaliński to jest rozwiązanie i wyjście ze wszystkich problemów!
Kurwa, aż mi sama muza gra po mefedronie.
Zjeżdżaj stąd.
Zjeżdżaj stąd, kurwa.
Normalnie sobie
Jesteś po oczach, nie po oczach.
Ty nie rzucaj się tam, bo za chwilę słodtu wezmę. Co wy tu robicie?
Bo ci- Dobra. Spuszczam ci, kurwa, powietrze z opony. Hiszpania. Spuszczam ci, kurwa, powietrze.
Bo zamknąłeś.
Wow!
Nie po plecach.
Kurwa, jest!
Zastanawiające jest to, że zredukowaliśmy ilość podań diagonalnych. Nie preferujemy stylowo grać przez środek boiska, raczej uciekamy się do grania od tyłu i przez boczne sektory. To można spowolnić, no. Legia nam siedzi na ogonie, a Raków się rozpędza. P***lony papsiun.
Co ty gadasz?
Co?
Siemanko, Dorian z tej strony. Kto dzwoni?
Filip. Żartował.
O, siemano Filip, jak tam?
Siema, łapiemy się niedługo na jakąś trąbę? W trąbalskiej ostać pierdolimy?
Kurwa, nie, ja do WWA kurwa na razie nie zjeżdżam, ale będę jako za miesiąc, to możemy się złapać.
A będziemy walić torbę?
No będziemy walić torbę, no
Za miesiąc, jak teraz jest ósmy, to za miesiąc będzie mniej więcej półtora miesiąca, jak nie będę walił torby. To wtedy możemy zapierdolić torbę na reset.
Dobra, dobra, nie ma sprawy.
Jak chcesz, to mnie wiozłeś kurwa burgerowni 24H, bo byłem głodny. Jak nie zjem kurwa tłuszczów przez 3 godziny, to spada mi cholesterol i umieram. Coś wymyślimy.
Dobra.
Na szczęście takie jak ja nie puchają w więzieniu.
Yeah!
To jego spuścizna.
Pamiętaj, jak ją przebierał.
Oczywiście, że tak, ale w momencie, kiedy ona się buntuje...
Przebierał ją, rozumiesz? Przebierał ją.
Przebierałem ją!
A na Wigilii usiadła razem z nim. I dalej je...
Dobra, to ja mam...
Rozumiesz?
Yeah.
Rozumiesz? Jego córka jest...
Ale dalej była przy nim, dalej była przy nim. Śmierdząca, klejąca, ale jednak przy nim. Bo na tym polega bliskość. Nieważne kto kim jest, nieważne kto kim jest.
Mi się wydaje...
Pamiętaj, mimo tego, że twoja córeczka jest...
Ja bym spróbowała wziąć tą godzinę z córką.
Dalej jest twoją córką.
Yeah.
Tak. Nadal ją kocham.
To może czas zapłacić za tą godzinę. I spędzić z nią trochę czasu.
Mało tego, chcę się przyznać. Chciałbym się przyznać.
Okej. Go ahead.
Charlie, ja też. Ja też współżyłem swoją córeczką.
Ale to kurwa wszyscy wiedzą, siadaj. Jebać starego dobrze, w lewo, mocno prosto, pies zniknął. Mamy go na radarach. Przytul się do barierki. Zniż głowę. Złap mnie za chuja. Dobrze, 300 prosto.
<laughs> Bez przesady, kurwa. Dobra, chyba go mamy, czy co, czy jedzie?
Tracimy go, chyba go mamy, chyba go mamy. Chyba go mamy, chyba go straciliśmy.
<laughs> Dobra.
Ale idź prosto, idź prosto. Czy dostałeś informację, że już nie mamy tego trackera, tak?
Tak, już jesteśmy czyści.
Dobrze. Ciekawe, jak zrobimy szmalu za to. To było niezłe. Porobiłeś go.
Tak.
<laughs> Nieźle.
Dwa razy.
Znowu kurwa mewka! Mewka, mewka, mewka! Znowu Trąbaliński! Znowu zbieram na kamyk!
Do zobaczenia.
Słuchaj, Irokez, przelej mi tą siatkę, a my sobie jeszcze ten, ogarniemy tę czwórkę.
Ma sukienkę jak ser. To jest gouda? A może bardziej taki fromage.
Cheddar.
Cheddar.
Mhm.
Uważaj, żebym się nie przedarł przez ten cheddar.
Nie wyglądasz jak tarka.
<laughs>
Ty chrumkłeś na mnie, kurwa, właśnie?